Witam, z tej strony Tadek Duch. Krótka analiza planowania trasy rejsu na najbliższy weekend na Bałtyku Zachodnim, czyli od piątku 1 sierpnia do niedzieli 3 sierpnia. Zaokrętowanie w późnych godzinach popołudniowych, 17-18, wyokrętowanie w niedzielę około godziny 15-16, więc niecałe 48 godzin takiego rejsu weekendowego po Bałtyku Zachodnim. Jacht Bawaria 36 Cruiser, tu przypomnę, prędkość przelotowa 5 do 6 węzłów, port zaokrętowania i wyokrętowania to Kołobrzeg. Sprawdźmy prognozę meteo na najbliższy właśnie weekend, to jest piątek, godzina 18. No nas będzie kusił najbardziej ten Bornholm. Jest pytanie, czy można to zrobić. To jest stały wiatr, 6 węzłów z południowego zachodu. W sobotę już nad ranem mamy wiatr 14 węzłów z takiego kierunku 240, czyli taki southwest by west, tak byśmy to nazwali. Następnie mamy sobota w południe, też jest trzymanie już bardziej southwest, południowo-zachodni. No i sobota o godzinie 19-20. Tak to wygląda. Wiatr słabnie, ale kierunki południowo-zachodnie. Więc świetny wiatr, żeby dostać się na Bornholm. Jest pytanie, czy w niedzielę będziemy mogli z tego Bornholmu wrócić, bo to jest zasadnicze pytanie. Mamy 15 węzłów w niedzielę rano, bardzo ostrego wiatru na powrót z Bornholmu, bardzo ostrego z wybrzeża wschodniego, trochę mniej ostrego z wybrzeża zachodniego z Rene. Co się dzieje potem? W niedzielę w południe ten wiatr robi się taki southwestowy, południowo-zachodni, ale to już jest niedzielę południa, godzina 12. Zobaczmy, czy on wcześniej się jakiś nie dzieje przyjemniejszy. 8 niekoniecznie, godzina 10 już bardziej. No ale 10 godzina to my już powinniśmy mieć połowę drogi ze sobą, albo już powinniśmy być 20-25 mil przed Kołobrzegiem, wracając z Bornholmu, bo przecież o 15-16 trzeba ten jacht już oddać, wyokrętować się. Dlatego ja, jeśli miałbym tu robić Bornholm, to robiłbym Bornholm na takiej zasadzie, że skakałbym z Kołobrzegu na zachodnie wybrzeże do stolicy, do Rene. Oczywiście tutaj te odległości są troszeczkę inne. Zalogujmy się, żeby tutaj było to nasze Windy Premium. Jest Windy Premium. Te odległości są trochę inne, ale zobaczmy, jak to jeszcze to wyjdzie. Menu.
I teraz odległości. Ok, może inaczej. Menu odległości i planowanie. To jak sobie tu sprawdzimy Kołobrzeg do Rene, to mamy tutaj odległość 62 mile. 62 mile, no to nie, to w porządku, to odległości nie są aż tak duże, w tym sensie, że Kołobrzeg Svaneke to jest 59 mil, tu mamy 62 mile, no tak, można tu było z geometrii zobaczyć też, że będzie odległość podobna. Tak więc jak najbardziej Kołobrzeg Rene można zrobić i to bym robił sobie w sobotę. W sobotę bym skakał tutaj na Kołobrzeg Rene 62 mile, czyli 13 godzin takiej szybkiej żeglugi i myślę, że to jest do zrobienia. Sprawdźmy jeszcze sobie, tu będzie dosyć ostry kurs w sobotę. To jest sobota, godzina 11, 16 węzłów podstawa wiatru, natomiast porywy wiatru do 22 węzłów, ale jest wszystko ok. Myślę, że będzie w porządku 22 węzły. To jest i dużo, i mało. Zależy, pytanie jest, jak często będą te szkwały. Jak będą nie za często, to po prostu sternik to utrzyma, nawet postawione prawie pełne żagle. Jak będą częściej, to trzeba będzie trochę te żagle zaryfować. Dobrze, ale to spokojnie można zrobić, szczególnie w dni lipcowe o 4 rano się wystrzelić w sobotę i na 20 do Rene dotrzeć, to myślę, że spokojnie. No ale to wtedy krótki nocleg w Rene i trzeba będzie już z tego Rene w niedzielę bardzo wcześnie wracać, bo nawet nie o 5, nie o 6, ale o 3 nad ranem. Czy o 3 można się wystrzelić? Można z Rene. Tu wyjść trochę na silniku 2-3 mile i potem próbować iść jak najostrzej, bo tak wyjść od razu o 3 nad ranem z Rene do Kołobrzegu nie ruszymy, ale już potem się robi ciekawiej, tak? O tej 7 ten wiatr już przechodzi na zachodni, 8, 10 przechodzi bardziej na zachodni, więc spodziewam się, na southwestowy, spodziewam się, że ta trasa od trzeciej, czwartej nad ranem będzie wyglądać w taki sposób. Najpierw pociągniemy wzdłuż wybrzeża południowego Bornholmu, to z powodów bardzo ostrych wiatrów, a potem stopniowo będziemy schodzić coraz bardziej na Kołobrzeg, dlatego że te wiatry się odwracają. I w ten sposób można zdążyć. Wydaje mi się, że tu od trzeciej nad ranem do 15 to jest tak na styk, więc ten jacht bardziej pewnie oddamy o 16, czy nawet po godzinie 16 niż przed 15. Tak bym zrobił najbliższy weekend i skoczyłbym tu na Bornholm, no bo tak, jak sobie sprawdzimy, no to w sobotę możemy się wydostać albo na Bornholm, albo do Darłowa.
No na pewno nie na zachód. Natomiast w niedzielę wrócić możemy skąd? No można wrócić z Dziwnowa i ze Świnoujścia, ale tam się w sobotę nie dostaniemy, więc mówimy tylko o Bornholmie i o Darłowie. No to w niedzielę można wrócić z Bornholmu, szczególnie z tego zachodniego wybrzeża, a nie z Darłowa. Znaczy z Darłowa też można niby wrócić, ale halsując się, tak? Droga robi się razy dwa. Jak tu mamy 30 mil, to to jest 60 mil halsowania się. No ale droga robi się razy dwa, a czas robi się z reguły razy 3. Irytacja żeglarza wzrasta razy 4 przy kursach bajdewindowych. Tak więc podsumowywując, w sobotę skaczemy do Rene z Kołobrzegu, w niedzielę wczesnym rankiem z Rene, właściwie na pograniczy nocy i poranka, czyli o 3 w nocy wystrzeliwujemy się z Rene do Kołobrzegu i na 15-16 jesteśmy tu z powrotem. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, Tadek Duch.
Zachęcam Was również do zapoznania się z ofertą moich szkoleń online. Znajdziecie tam szkolenia następujące. Całe szkolenie teoretyczne na jachtowego sternika morskiego. Warsztaty z obsługi radiotelefonu VHF. Kompleksowe szkolenie teoretyczne, jak również ze studium przypadku, jeśli chodzi o planowanie trasy rejsu po morzu. Znajdziecie tam informacje, w jaki sposób przygotować załogę i siebie do rejsu, w jaki sposób odebrać jacht czarterowy, na co zwrócić uwagę. No i coś, co nakręciłem w ostatnim sezonie, czyli szkolenia online z manewrówki portowej. Tak, z manewrówki portowej. Umieściłem na jachcie 5 kamer w różnych miejscach, na topie masztu, na rufie, przy kole sterowym, przy manetce, na dziobie i stamtąd nagrywałem dla Was manewry, które na bieżąco omawiałem.
Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli Wam się on spodobał, to moja prośba o zasubskrybowanie mojego kanału i pozostawienie lajka pod filmem. Pozdrawiam serdecznie, Tadek Duch.